Wiesz, które angielskie słowo zauważyłem, że Polacy uwielbiają? To jest słowo cooperate. I chyba tak bardzo lubicie słowo cooperate, przez to, że po polsku często używacie słowo, żeby współpracować z kimś. Jak się mylę, to daj znać w komentarzach. Ale w dzisiejszym odcinku chciałem Ci powiedzieć, że większość czasu, 99% czasu, szczególnie, wiesz, ja Ciebie nie znam, ok? I nie wiem, jaki masz poziom angielskiego i jak używasz swój angielski, ale mi się wydaje, że jakbyś całkowicie przestał używać słowo cooperate, to twój angielski by się poprawił i byś brzmiał bardziej naturalnie, jak mówisz po angielsku. To właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. Wytłumaczę, czemu ja nawet nie używam słowa cooperate i co możesz powiedzieć zamiast tego słowa.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź na dole w opisie, bo tam jest link, gdzie możesz ściągnąć PDF i będziesz miał całą informację z dzisiejszego filmiku. To czy słowo cooperate i cooperation istnieje po angielsku? Tak. Czy ludzie używają to słowo? Tak, czasami chyba. Najczęściej słyszę, żeby na przykład policjant mówił: if you don't cooperate, you'll be arrested. I to znaczy, że jak nie zrobisz to, co ci powiem, to cię zaresztuję. Na przykład please cooperate. To znaczy, że hej, proszę, zrób to, co ci mówimy. Tak ja myślę o słowu cooperate. To jak ja bym używał słowo cooperate? Bo prawdopodobnie bym nie powiedział komuś please cooperate, bo co, jestem policjantem albo jakimś sędzią albo coś? Nie, nie. Może bym na przykład napisał słowo cooperation przez to, że jestem youtuberem i może na przykład napiszę do jakiejś firmy, żeby na przykład oni byli moim sponsorem. To wtedy bym na przykład powiedział: I look forward to our cooperation. Nie, to nawet nie ma sensu. Może bym powiedział: I look forward to our collaboration. Albo I look forward to collaborating with you. Tak bym powiedział, a nie cooperation. Yeah, to widzisz, chyba, ja nie wiem, kiedy bym używał to słowo. Dlatego jak ja słyszę, że wy mówicie cooperate albo cooperation, to to brzmi takie dziwne dla mnie. I czy byś mógł tak powiedzieć? Ja chyba tak. Ale czy chcesz mówić naturalnie po angielsku, czy chcesz mówić po angielsku tak, jakbyś był, ja nie wiem, jakimś robotem? Albo taki Vulcan, nie wiem, czy kojarzycie Star Trek. Był ten, oni mają takie uszy i oni są tacy bardzo logiczni i mówią w taki sposób, który jest nienaturalny. Tak właśnie to brzmi. Yes, Captain, I look forward to our cooperation. Live long and prosper. To co bym powiedział zamiast cooperate albo cooperation? Ja bym powiedział to work with.
I tyle. To na przykład bym powiedział: I look forward to working with you. Albo I worked with them. Albo we worked together. I myślę, że czasami też byśmy mogli powiedzieć collaborate. Na przykład we collaborated on a project together. Albo I look forward to our collaboration. Ja bym powiedział to work with. Albo we worked together. Albo I worked with them. Bo myślę, że ogólnie work może być takie ogólne słowo. Może bardziej ogólne niż po polsku. I tak jak mówiłem, możesz używać słowo cooperate, każdy będzie wiedział, o co chodzi, to jest najważniejsze, ale wiesz, prawdopodobnie chcesz mówić normalnie i naturalnie i dlatego stworzyłem ten filmik. I oczywiście wiadomo, że czasami jak się tłumaczy coś dosłownie z polskiego na angielski, to tak to wychodzi i dlatego to jest takie ważne, żeby pracować nad swoim angielskim. I może potrzebujesz trochę pomocy z twoim angielskim i dlatego proponuję, żebyś sprawdził nasze kursy językowe. Mamy kursy nie tylko z angielskiego, ale też z innych języków. To jak masz więcej pytań, to sprawdź na dole w opisie, bo tam jest link i zobaczysz, że z wszystkimi naszymi kursami będziesz miał dostęp do native speakera i wtedy będziesz mógł tak ćwiczyć swój angielski. Ten native speaker będzie mógł cię poprawiać, nie? I nie tylko błędy, ale też żebyś mówił bardziej naturalnie, ale też będziesz miał dostęp do podcastów językowych, do mapy myśli i też mamy aplikację językową. To sprawdź linka na dole w opisie i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!